Stworzenie sztucznego życia to jest prawdopodobnie wyzwanie na miarę Nagrody Nobla i choć dzisiaj nie zbliżymy się do takiego poziomu trudności, to to życie spróbujemy zasymulować. W jaki sposób? Ano wszystko przez niemal pięćdziesięcioletni algorytm o nazwie Game of Life, czyli tak zwany automat komórkowy, który od wielu, wielu dziesięcioleci wprawia wielu programistów w prawdziwe zdumienie. Dzisiaj zobaczycie, czym jest gra w życie, zobaczycie mój proces myślowy, który posłuży mi do zaimplementowania tego algorytmu. No i na koniec z samym projektem będziecie mogli spędzić trochę czasu, bo jest on już dostępny na moim GitHubie. A jak efekt końcowy Wam się spodoba, to będzie mi bardzo miło, jak dacie tutaj kciuk w górę, zasubskrybujecie Przeprogramowanych i również rozważycie zapis do naszego przeprogramowanego newslettera. Wszystkie szczegóły w opisie tego filmu, a teraz wskakujemy do edytora i implementujemy grę w życie. Zapraszam. Na naszym kanale było już naprawdę mnóstwo filmów, poruszaliśmy bardzo szeroką tematykę, mówiliśmy o aplikacjach webowych, frameworkach, narzędziach, praktykach, metodologiach, ale gry w życie jeszcze nie było. Czym jest gra w życie? Gra w życie jest to bardzo ciekawy algorytm, który ma już ponad pięćdziesiąt lat, który pokazuje, jak przy bardzo ograniczonych warunkach początkowych można wygenerować coś, co w pewnym sensie symuluje zachowanie żywych organizmów. O grze w życie przypomniał mi jeden z ostatnich odcinków podcastu Lexa Fridmana z Lee Croninem. Polecam e, odsłuchać ten właśnie odcinek, gdzie to właśnie ten algorytm gry w życie jest wspominany. My dzisiaj postaramy się go zaimplementować. Fragment tej aplikacji mam już przygotowany, jest to aplikacja napisana przy pomocy Vue trzy. Natomiast jak widzicie, to co mamy teraz na ekranie nie przypomina tego gifa po prawej stronie, nic się tutaj tak naprawdę nie dzieje, a naszym celem i celem tego odcinka będzie właśnie dodanie tutaj życia. Jeśli jesteście ciekawi, jak to działa, to zostańcie do samego końca, ale również zostawcie subskrypcję i dajcie łapkę w górę, żeby takich materiałów było więcej. Zanim przejdziemy do implementacji właściwego algorytmu, to chciałbym Wam opowiedzieć, jakie są właściwie reguły gry, które będziemy się starali zaimplementować oraz co już w tym momencie zostało zaimplementowane. Oczywiście cały kod możecie znaleźć na moim GitHubie. Jest tam aplikacja Vue Game of Life, która mam nadzieję po nagraniu tego odcinka będzie pełna życia. Natomiast jeśli chodzi o samą grę w życie, to żebyście zrozumieli kontekst, tak jak mówiłem, jest to pewnego rodzaju algorytm, jest to jakiś model, nad którym naukowcy spędzają czas, obserwując, jak zadane warunki początkowe mogą się przerodzić w bardzo ciekawe efekty, które właśnie przypominają na przykład obserwowanie żywych organizmów. I jak to w praktyce wygląda? Mamy jakiś zestaw komórek. Te komórki mogą być w dwóch stanach, mogą być żywe lub martwe i co do każdej z tych komórek przechodzimy przez kolejne cykle i obserwujemy, jak te komórki zmieniają swój stan. No i oczywiście w tych cyklach mamy pewne ściśle określone reguły, które to właśnie decydują o tym, jak ten nasz organizm się rozwija albo jak jego poszczególne elementy się zmieniają. Zobaczmy teraz, jak wyglądają reguły gry, które będziemy się starali zaimplementować w grze w życie. Wyobraźmy sobie, że każdy z tych kwadratów, który mamy już tutaj na ekranie, który mam nadzieję będziecie widzieć, to jest powiedzmy kwadrat pięć na pięć z taką szarą ramką, może w kolejnych cyklach przechodzić przez jakieś zmiany stanu. Może być w dużym skrócie włączony i wyłączony, albo żywy lub martwy. No i zobaczmy teraz, co na ten temat mówi Wikipedia. W każdym z cyklu, w którym będziemy przechodzić, możemy patrzeć na to, w jakim stanie jest dana komórka, w jakim stanie są sąsiedzi tej komórki i na tej podstawie możemy robić jakieś operacje. No i jakie są tutaj konkretnie reguły? Każda komórka, która ma mniej niż dwóch żywych sąsiadów, umiera. Powiedzmy, że przez pewnego rodzaju brak zasobów. Każda komórka, która ma dwa lub trzy żywe komórki wokół siebie, dwa, dwóch lub trzech żywych sąsiadów, przechodzi do kolejnej generacji, czyli można powiedzieć, że jest w jakimś bezpiecznym otoczeniu. Każda komórka, która ma w swoim otoczeniu więcej niż trzech sąsiadów, również ginie i akurat w tym przypadku mówimy, że to może być na przykład przekroczenie populacji, czyli jakieś wysycenie zasobów. To, co określa ostatnia reguła, to jest to, że każda martwa komórka z konkretnie trzema żywymi sąsiadami staje się żywą komórką, można powiedzieć, że przez reprodukcję tych sąsiadów. Tutaj jeszcze Wikipedia o tym mówi, że można wyciągnąć pewnego rodzaju część wspólną z tych czterech reguł i można powiedzieć, że każda komórka z dwoma lub trzema żywymi sąsiadami przeżywa albo powinna być w danym stanie włączona. Każda martwa komórka z trzema sąsiadami staje się żywą komórką i wszystkie inne komórki giną w następnej generacji i wszystkie inne komórki zostają żywe w innej generacji, więc tu jest takie uproszczenie, to uproszczenie może być troszkę trudniejsze w zaimplementowaniu, ale zobaczymy, jak to nam właściwie pójdzie. Teraz przechodząc z kolei do WebStorma, chciałbym Wam pokazać, z jakiego rodzaju aplikacją będziemy pracować. Mamy tutaj Vue trójkę, mamy tutaj kilka podstawowych komponentów i właśnie zaimplementujemy dodatkową logikę biznesową, która powinna symulować życie w naszej Game of Life. Jeśli chodzi o podział na komponenty, to wydaje mi się, że jest dość rozsądny, biorąc pod uwagę to, co robimy. I idąc od samego dołu, zacząłem implementację tego projektu od zaimplementowania pojedynczej komórki. Mamy tutaj komponent cell kropka vue, który w propsie przyjmuje informację o tym, czy jest żywy, czy jest martwy i w odpowiedni sposób układa swoje klasy. Jest to taki komponent czysto prezentacyjny, który nie ma żadnej logiki, który reaguje na zmiany w swoim otoczeniu. Idąc poziom wyżej, mamy jakiś stage. I ten stage przyjmuje konfigurację tego stage'a z zewnątrz, jest również komponentem prezentacyjnym i on odpowie-, odpowiada jedynie za to, żeby w odpowiedni sposób wyrenderować zestaw komórek, czyli iterujemy tutaj po wszystkich wierszach i po wszystkich kolumnach Przekazujemy stan komórki do środka poprzez propsy, no i renderujemy konkretną komórkę. No i mamy jeszcze ten komponent najwyższego rzędu, gdzie korzystamy z Composition A P I ze Script Setup, w którym to najpierw konfigurujemy nasz, y, naszą przestrzeń gry, nasz stage, mm, podajemy warunki początkowe, czyli ile ma być wierszy i ile ma być kolumn, tak naprawdę ile ma być komórek w jednym wierszu, no i ustawiamy te nasze cykle, czyli mamy jakiś set interval, run cycle i powiedzmy, że co sekundę nasza gra powinna się zmieniać. Dzięki Composition A P I fragmenty tej logiki biznesowej możemy wyciągać do osobnych modułów i tak właśnie w folderze utils mamy dwa moduły, z czego jeden jest zaimplementowany, a jeden czeka właśnie na naszą implementację. I ten zaimplementowany moduł to jest build stage, gdzie dzięki e, Reactive budujemy reaktywnego stage'a. Jest to tablica tablic, w której to znajdują się poszczególne komórki. Te komórki to są tak naprawdę wartości true lub false. Natomiast run cycle to jest funkcja pusta, którą dopiero będziemy musieli zaimplementować, która przyjmuje grę jako parametr, czyli mamy dostępne wszystkie komórki i musimy te wszystkie reguły biznesowe tutaj zaimplementować. No to co, jedziemy? Dobra, słuchajcie, to będzie sesja live programmingowa, nie będzie ona bardzo dynamiczna, może zawierać jakieś błędy, ale chcę to implementować w ten sposób, żebyście zobaczyli, jak fizycznie bez cięć wygląda implementacja takiego algorytmu, o ile w ogóle się powiedzie, być może okaże się, że ten algorytm mnie po prostu pokona. No więc tak, od czego właściwie zaczynamy? Mamy jakąś funkcję, wiemy, że ta funkcja wykonuje się co sekundę i chcemy teraz w tej funkcji sprawdzić, czy faktycznie możemy wykonywać jakieś operacje. Na samym początku myślę, że moglibyśmy sobie skopiować tutaj te reguły. Wrzucimy sobie taki komentarz, żebyśmy już nie skakali pomiędzy Wikipedią a um, pomiędzy Wikipedią a edytorem, więc mamy tutaj zestaw reguł, ale to, co jeszcze zrobimy teraz, to wprowadzimy sobie tutaj jakąś zmienną, powiedzmy indeks równy zero, która to będzie wykonywana w każdym przejściu tego cyklu, tak żebyśmy zobaczyli, czy ten cykl faktycznie wpływa na te nasze komórki. No więc na razie nie implementujemy jeszcze właściwej logiki gry, ale sprawdzamy, czy nasz cykl działa i czy jesteśmy w stanie wpływać na te nasze komórki. I co moglibyśmy tutaj zrobić? No moglibyśmy zrobić coś takiego, że pójdziemy po pierwszym wierszu, po komórce o indeksie indeks i teraz zmienimy jej stan. Albo właściwie możemy ją ustawić na true, bo teraz cała gra jest wyzerowana, więc jak sobie zobaczymy w przeglądarce, to to wszystko będzie teraz e, po prostu false'em na samym początku. Więc na samym początku możemy sobie e, sprawdzić, czy co sekundę kolejna komórka staje się żywa.
No więc mamy ten run cycle, jest to pewnego rodzaju game loop, no i zobaczymy, czy to działa. No okazuje się, że działa. Co sekundę kolejna komórka staje się żywa. Oczywiście nie mamy tutaj żadnych warunków końcowych, więc ta nasza logika zaraz by się wysypała. Dostaniemy błąd związany z wyjściem poza zakres tablicy, ale mamy już faktycznie informację o tym, że ten nasz cykl działa. Tak dla przypomnienia, żebyście jeszcze zobaczyli, jak to właściwie działa. E, mamy tutaj po prostu set interval, który to mm, powoduje wykonywanie się jakiejś funkcji co sekundę. No i właśnie tutaj dostajemy instancję tej naszej gry, więc co sekundę możemy wpływać na to, co dzieje się z naszymi komórkami. No dobra, więc nasz cykl działa i teraz moglibyśmy zacząć implementację naszego kodu. Co na pewno będziemy potrzebować? Będziemy na pewno potrzebować iterowania po wszystkich komórkach z zachowaniem konkretnego indeksu. I myślę, że nie będziemy tutaj korzystać z for each'a tak na razie, ale zrobimy sobie tutaj jakiegoś po prostu, um, po prostu fora game stage, który pójdzie po prostu po wszystkich e, wierszach. To, co możemy zrobić teraz, to jest wprowadzenie drugiej e, pętli, która pójdzie po game od stage od i i dzięki temu dostaniemy możliwość przejścia po wszystkich wierszach i wszystkich komórkach w naszym, w naszym kodzie. Czy to zadziała? No jeśli to by zadziałało, to się okaże, że game stage od i od j równa się true i teraz w przeglądarce powinniśmy zobaczyć wszystko na czarno po jednej sekundzie, ale mogliśmy też coś zepsuć, o czym jeszcze nie wiem. Zobaczmy sobie na DevToolsy, co DevToolsy tutaj o tym mówią. Zobaczmy, co tutaj już zrobiliśmy źle. For let i od game stage length oczywiście do game stage od i length. I teraz to powinno chyba zadziałać. Tak jest. Po sekundzie mamy zaznaczone wszystkie komórki, czyli zmiana stanu działa, iterowanie działa. I teraz moglibyśmy sobie zrobić to, tę logikę w sposób następujący. Ja sobie to może wyciągnę i zrobilibyśmy sobie tutaj taką informację jak, albo na razie nie będziemy refaktorować, na razie może zostawimy to w taki właśnie sposób, w taki sposób dość brudny. No i co? No i tak naprawdę mamy już teraz informację o tym, że game od stage od i od j to jest ta nasza komórka, z którą pracujemy. No i teraz jakbyśmy potraktowali wymagania, yy, które mamy bardzo dosłownie, to moglibyśmy powiedzieć, że if cell, czyli jeśli jest żywa, to zrób jedną rzecz, jeśli nie jest żywa, to zrób rzecz drugą. No więc mamy tutaj taki właśnie fragment, możemy sobie tutaj, możemy sobie tutaj to zaimplementować, a właściwie przenieść tylko komentarze.
I chyba na razie jest ok. No więc w jaki sposób w każdym cyklu to będzie działać? Jeszcze raz sobie to wszystko powtórzę. Przechodzimy przez wszystkie komórki, dobieramy się do poszczególnej komórki o danym indeksie i teraz w danym cyklu musimy wykonać pewne sprawdzenia związane z tym, co się dzieje w okolicy naszej komórki. No i właśnie, logika w tym fragmencie jest następująca. Jeśli komórka jest żywa, to mamy te trzy warunki do sprawdzenia. Jeśli komórka jest martwa, to możemy ją powołać do życia tylko wtedy, kiedy konkretnie trzy, yy, trzech sąsiadów jest żywych w otoczeniu. I myślę, że ten przypadek tutaj jest nieco łatwiejszy do zaimplementowania. Możemy sobie go teraz zaimplementować w taki sposób dość, powiedzmy, brutalny. Pewnie będzie tutaj sporo edge case'ów, ale trudno, zobaczymy. Na samym początku narysowałbym sobie jeszcze takiego właśnie tutaj grida, który nam pomoże zrozumieć to, o czym mówimy. Więc mamy tak, mamy taką siatkę dziewięć na dziewięć. Tutaj jest nasza komórka i teraz musimy sprawdzić, czy trzy, y, trzech sąsiadów, czyli trzy komórki w okolicy są mm, żywe. I teraz tak się zastanawiam, bo tutaj będziemy musieli sprawdzać całe to właśnie otoczenie. I tak naprawdę tak, tutaj mamy sprawdź otoczenie i daj mi żywych. I tak sobie już teraz myślę, że to będzie fajny kandydat na jakiegoś utila, bo tutaj też mamy any live cell with fewer than two live neighbors, any live cell with two or three live neighbors, any live cell with more than three live neighbors. Więc wygląda na to, że mm, przyda nam się tutaj jakaś funkcja function um, calc live neighbors i tutaj będziemy potrzebować, powiedzmy, stage'a i będziemy potrzebować i j, zróbmy to już tak dosłownie. No i teraz moglibyśmy to zrobić tak, że jeśli else, jesteśmy w else, czyli komórka jest martwa, const live neighbors, calc live neighbors, game stage, I J i teraz if live neighbors with exactly three live neighbors, czyli że jest równa trzem, to ta komórka, y, która nas interesuje, staje się komórką żywą, więc, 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 więc chyba jest dobrze. Myślę, że to nie wszystko, czego będziemy tutaj potrzebować, ale jeszcze tego nie komplikujmy. Dobra, no i teraz tak, to nawet możemy zrobić tutaj, bo takie checki będziemy potrzebować robić w każdym miejscu i będziemy to robić w sposób następujący. Teraz detale zaimplementujemy na samym końcu, więc to sobie tutaj przenieśmy, ten fragment. To będzie tutaj. I teraz tak, zróbmy tak, że any live cell with fewer than two live neighbors dies. Ok, dobra. Czyli tak, if live neighbors jest mniejszy od dwóch, to nasza komórka będzie martwa.
Dwóch od trzech. Um, any live cell with two or three live neighbors lives on to the next generation, czyli powiedzmy, że tak, else if live neighbors równa się dwa lub live neighbors równa się trzy, to game stage lives on to the next generation. No tutaj jest tak naprawdę redundancja, bo ta komórka już jest żywa, mm, więc nie musimy tego przepisywać. Ale dobrze. I ostatni przypadek, else if any live cell with more than three live neighbors dies, czyli jeśli live neighbors jest większy od trzech, to game stage jest false. Dobra, ja sobie tutaj pozwolę wyczyścić ten kod, usunę sobie te komentarze i będziemy musieli co prawda skakać po Wikipedii, ale e, jeśli dobrze zaimplementowałem te warunki, no to jedynym tak naprawdę brakującym fragmentem jest teraz check tego, ile jest żywych sąsiadów wokół naszych komórek. Oczywiście ten stan początkowy jest zerowy, dlatego będziemy się musieli tym zająć. Będziemy musieli wprowadzić tutaj jakiś stan początkowy, któreś komórki będą musiały żyć na samym początku, ale to jeszcze za chwilę. Dobra, więc to, co musimy zrobić teraz, to jest zająć się problemem, mm, problemem naszych komórek i problemem obliczania żywych sąsiadów. I jak to zrobimy? No, oczywiście, jak to w programowaniu, od razu do głowy przychodzą mi jakieś warunki krańcowe, bo teraz powiedzmy, że o ile jesteśmy w środku, to ten problem jest prosty, bo wystarczy się y, indeksem i i j przesuwać do góry, w dół, w lewo, w prawo. Natomiast jak będziemy na krawędzi, to będziemy musieli robić jakieś takie dodatkowe checki. Ale myślę, że tym problemem możemy się zająć na samym końcu. I na razie możemy sobie y, właśnie wprowadzić takie, y, taki happy path, żeby po prostu to się łatwiej implementowało. Więc tak, mamy naszego stage'a i mamy indeks komórki, w którym jesteśmy. No więc tak, zastanawiam się, czy można by to zrobić jakoś brute force'em na razie, bo tych wartości jest ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Więc tak, um, więc tak, więc tak, więc tak. Można by to zrobić tak, return. Tu sobie zróbmy wszystkie komórki, które nas obchodzą. Dostaniemy filtr cell, cell, czyli sfiltrujmy wszystkie true i zwróćmy length. Myślę, że to jest możliwe. I teraz tak, będziemy musieli sprawdzać, czyli tak, stage od i od j. Zróbmy sobie tak, osiem takich miejsc potrzebujemy, czyli tak, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I teraz musimy się przesunąć, czyli tak, minus jeden, minus jeden, to jest wiersz wyżej na tym miejscu i plus jeden.
To będzie ten sam wiersz, czyli ten sam wiersz minus jeden, plus jeden i teraz wiersz kolejny, czyli plus jeden, minus jeden, plus jeden, j i plus jeden, plus jeden. Czyli tak, to co zrobiliśmy teraz to jest zebranie w tablicę stanów tych wszystkich komórek otaczających naszą komórkę. Oczywiście nie przygotowując się na to, że możemy być jakby poza granicą tego naszego, poza granicą naszego, powiedzmy, miejsca w tablicy. Czyli możemy po prostu wyjść takim checkiem, tak? Bo jeśli okaże się, że jesteśmy na zerze, zrobimy tutaj check z minus jeden, to dostaniemy jakiś błąd, ale ten nasz filtr powinien nam to całkiem przyjemnie przefiltrować. No więc tak, powiedzmy, że w tym momencie zrobimy sobie małą pauzę, zapiszemy sobie ten kodzik, przejdziemy do aplikacji i zobaczymy, czy tutaj żyjemy. Tak, no mamy już tutaj informację, że cannot read properties of undefined reading minus one. Mm, więc musimy tutaj wprowadzić jakieś checki. I te checki będą jakie? Dobra, słuchajcie, mamy to. W międzyczasie przewietrzyłem jeszcze głowę na mieście, spędziłem kilkadziesiąt minut poza domem i wróciłem, zmodyfikowałem kod i mamy co mamy. A co konkretnie mamy? Przede wszystkim jeśli chodzi o obliczanie sąsiadów danej komórki, którzy żyją, to teraz do tej tablicy, którą widzieliście, dodałem warunki. I te warunki służą temu, żeby po prostu nie wychodzić poza zakresy tablicy. Tak więc można powiedzieć, że te trzy pierwsze warunki to są komórki powyżej tej, którą sprawdzamy. To jest warunek dotyczący sąsiada po lewej stronie w tym samym wierszu, to jest sąsiad po prawej stronie w tym samym wierszu, a te trzy warunki to jest sprawdzenie komórek w wierszu poniżej, zarówno po lewej, po prawej, jak i pod spodem. No i właśnie, żeby nie przekraczać indeksów w tych warunkach krańcowych, to sprawdzam tutaj, czy w ogóle dany check na danej komórce może się wydarzyć. Więc jeśli coś sprawdzamy w lewym górnym rogu, to musimy się upewnić, że jesteśmy na indeksie większym niż zero, jeśli chodzi o komórkę i, i wiersz. No bo będąc na zero, zero po lewej u góry niczego tak naprawdę nie mamy. I tutaj sprawa po drugim, po drugiej stronie stołu wygląda tak samo, to znaczy jeśli sprawdzamy prawy dolny róg, patrząc z góry na to wszystko, no to musimy się upewnić, czy nie jesteśmy czasami blisko granicy i wtedy możemy się tutaj w tym checku przesunąć. Jeśli warunek jest niespełniony, to od razu stwierdzam, że taki wirtualny sąsiad jest nieżywy. I to jest pierwsza ważna zmiana, możecie sobie ją przeanalizować, zerkając w repozytorium. Natomiast druga ważna zmiana, którą tutaj wprowadziłem, która może psuje nieco wydajność tego kodu, ale za to zwiększa działanie, polega na tym, że wcześniej założyłem, że mogę modyfikować komórki z biegiem tego, jak po prostu poruszam się po dwóch pętlach, co niestety powodowało, że zamiast jednego cyklu, w którym zmieniały się wszystkie komórki, tak naprawdę każdy cykl modyfikował daną komórkę, a następnie przechodząc do drugiej pracował już na stanie, który jest nieprawdziwy. Jeśli więc modyfikowaliśmy komórkę, która miała trzech sąsiadów, która była nieżywa i powinna się zaświecić, to niestety w tej wcześniejszej wersji było to niemożliwe, bo szliśmy po każdej komórce i na bieżąco je aktualizowaliśmy, a tak naprawdę cała idea Game of Life, zakładająca to, że to wszystko po prostu działa, jest taka, że najpierw robimy obliczenia, a potem te wszystkie obliczenia nanosimy. To znaczy nie możemy robić tak, że jednocześnie modyfikujemy stan naszego świata i przechodzimy po kolejnych komórkach, bo wtedy tak naprawdę nie mamy cyklu, tylko każda komórka jest modyfikowana na bieżąco i tak naprawdę niemożliwe jest, żeby to zadziałało. Mam nadzieję, że wiecie co, o co chodzi. W każdym razie to, co zrobiłem, to jest wprowadzenie kopii gry, którą po prostu czytam w każdym cyklu. To znaczy tworzę taką samą tablicę i zestaw wierszy i komórek, tak jak przechodzę przez tą oryginalną grę w danym cyklu. Obliczam nową wartość, ale nie przypisuję jej w tym momencie, tylko przypisuję wszystko na samym końcu. Właśnie po to, żeby najpierw policzyć nowy stan, nie modyfikować tego, z czym pracujemy w danym przejściu naszego cyklu i dopiero na samym końcu te nowe wartości przenieść. Czy to działa? Zaraz zobaczymy. Tutaj chciałbym Wam pokazać jeszcze jedną modyfikację w komponencie Vue J S-owym, która polega na tym, że możemy teraz konfigurować nasze warunki początkowe, to znaczy wprowadziłem tutaj przyciski Start Game, Stop Game oraz wprowadziłem możliwość zmiany stanu poszczególnych komórek jeszcze zanim uruchomimy naszą grę. No więc korzystam tutaj z timerów, korzystam tutaj z funkcji, które pozwalają mi jakby zastopować i uruchamiać poszczególne interwały z tymi cyklami i dopiero kiedy skonfiguruję sobie w odpowiedni sposób naszą scenę, to wtedy tą scenę uruchamiam i obserwuję, co się dzieje. No i słuchajcie, czas na wielki finał. Mam nadzieję, że jesteście tak samo ciekawi jak ja, jak to działa. Także przejdźmy do naszej gry. Widzicie, że jest ona teraz zatrzymana. Skonfigurujmy jakieś warunki początkowe i zobaczymy, co się będzie działo. W tym momencie można by tutaj wyklikać różne losowe kombinacje, ale ja tutaj posłużę się jeszcze teorią z Wikipedii, która mówi, że przy tych warunkach, które my zaimplementowaliśmy, powinniśmy zaobserwować pewne konkretne byty, czy też takie stworzenia, które po prostu powstają przez przypadek, które właśnie będą potwierdzać, że te nasze reguły działają. I możemy coś takiego zrobić, to znaczy tutaj po lewej mamy still life, czyli jakieś kształty, które nie powinny się modyfikować. Te reguły, które wcześniej implementowaliśmy, jakby blokują skutecznie modyfikacje w danych obszarach. Mamy jakieś oscylatory o danym okresie, okresie dwa, trzy i nawet piętnaście, zaraz to sobie wszystko przetestujemy. No i mamy też jakieś spaceshipy, jakieś statki kosmiczne, które po prostu powinny się poruszać przez tę naszą planszę. No to dobra, odświeżamy i wprowadźmy sobie powiedzmy takie cztery komórki włączone, to będzie ten still life. Możemy sobie jeszcze wprowadzić na przykład łódkę. Łódka wygląda na przykład tak.
O ile dobrze widzę. I teraz co? I tutaj mamy jakiś beacon. Tego beacona możemy sobie na przykład zrobić tutaj. Mamy jakiś oscylator na trzy, na trzy włączone komórki. No i bardzo mnie ciekawią te spaceshipy. Zobaczymy, jak to będzie działać. Więc wprowadźmy sobie takiego prostego spaceshipa, jak to wygląda. To jest taka odwrócona L-ka, coś takiego z jedną komórką włączoną. Dobra, <laughs> jeśli to wszystko będzie działać, to okaże się, że te elementy po lewej są w tym samym miejscu, nic się w ich obrębie nie zmienia. Nasz beacon zaczyna migać, nasz oscylator zaczyna się kręcić, a nasz statek kosmiczny zaczyna się poruszać tutaj gdzieś po ukosie. To co, jedziemy? Słuchajcie, to chyba działa. It's alive! Słuchajcie, okazało się, że ta nasza implementacja, pomimo tego, że nie jest najpiękniejszą, to sprawia, że nasza gra w życie zaczęła być żywa. Jest to naprawdę mega ciekawa sprawa. Jak widzicie, nasz statek kosmiczny faktycznie się porusza, nasze oscylatory pracują, tutaj nasz beacon miga, no a te elementy stałe są w tym samym miejscu. Zobaczymy, co się stanie, jak statek kosmiczny dojdzie do krawędzi. Zobaczymy, czy wtedy moje warunki brzegowe zadziałają, czy to wszystko się po prostu spali. Poczekajmy na sam koniec. Zaraz sobie jeszcze przyspieszymy ten cykl. Uwaga, uwaga, co tu się dzieje? Stan końcowy jest taki, że zbliżyliśmy się do tego still life'a, czyli do jakiegoś taki, do jakiejś takiej <laughs> natury mm, martwej, do jakiegoś takiego bytu nieożywionego, a te oscylatory jak pracowały, tak pracują. Słuchajcie, co prawda miałem kończyć, ale postanowiłem przetestować jeszcze jedną z figur, o których mówi Wikipedia. Po prawej stronie widzicie działo, które powinno działać tak jak na tym gifie na Wikipedii. No i cóż, zobaczymy, czy ta nasza implementacja Game of Life takie właśnie działo wspiera. Odpalamy i oglądamy. Co się okazuje, chyba w tej naszej implementacji jesteśmy całkiem blisko tego, co autor miał na myśli. Produkowane są kolejne statki kosmiczne albo takie glidery, a nasze działo zajmuje się ich produkcją. Zapraszam do wykorzystania tego algorytmu, który zbudowałem u Was. Dajcie znać, jakie wyniki powstały. No i do następnego. Cześć!